Dzień dobry wszystkim, halo, dzień dobry.
Już was widać, już was słychać.
Próba, próba.
Pomachajcie do ludzi. <laughs>
Jezus Maria, widać niepościelone łóżko, czekajcie.
Widać.
A?
<laughs> Ja myślałem, że takie zamierzenie było, słuchaj. <laughs>
<laughs> Czekaj.
To może powiedzcie jeszcze ze trzy słowa o sobie.
Krótki pościg.
Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Maciek. <laughs> Jestem,
Siema Maciuś.
Nie piję od dwudziestu minut.
jestem,
<laughs>
jestem, jestem jak, uwaga, jak nazwa teleturnieju wskazuje, streamerem. Kurde, nie przygotowałem się. Lubię gry planszowe.
E, Zagrajnik. Może ty też jeszcze powiesz coś o sobie.
Dzień dobry, mam na imię Zagrajnik i jak sama nazwa teleturnieju wskazuje, nie jestem streamerem. Jakby czasami coś tam podstreamuję, ale to nie jest moja główna działalność, żeby nie powiedzieć, że jest to działalność e, trzeciorzędowa, e, ale miło mi, że tu jestem. Wiecie, coś tam czasem streamuję, więc jakby no. I tak, co mogę sobie powiedzieć, e, że w sensie lubię gry e, i byłem ostatnio w Japonii. Chciałem się pochwalić, właściwie tyle.
Dobrze, no to panowie, w takim razie przechodzimy do naszej pierwszej gry, jaką jest Zgadnij Co. Który kafelek chciałbyś odkryć? Nasza pierwsza kategoria, proszę pana, to klasyka internetu.
Zgaduję w ciemno. No dobra, dwójkę poproszę, kafelek. <laughs> Jakoś, dobra.
Dwójkę. W której z wymienionych dziedzin nie jest przyznawana Nagroda Nobla?
O Boże.
Medycyna, matematyka, fizyka.
To jest oczywiste, że nie jest w matematyce przyznawany.
Tak, oczywiście, nie jest w matematyce.
No błagam, ale warto.
No. Jakie to jest łatwe jest.
Eee, mięsny jeż.
Nie, to nie jest mięsny jeż.
Kurde, a mógłby, a mógł być, ale mógł być.
E, punktujemny, punktujemny, minus jeden dla Jaya w takim razie. E, no to ja wybieram w takim razie ósmy kafelek.
Które z wymienionych zwierząt jest najcięższe? Tygrys, łoś, dzik.
Mm, łoś.
Tak, łoś do siedemset kilogramów.
A wiem!
Oj, ja cię. On już, on już wie, to jest jakaś impreza w sztuce zakrapiana.
Kurde, nie wiem, nie wiem.
Oj, e, e, nie wiem.
Czas minął. E...
Chytra baba z Radomia! Dziękuję.
<laughs> Tak, jest to chytra baba z Radomia. <laughs>
A, dobre, dobre.
Poznałem po tej zielonej buteleczce.
Tak.
To jest chyba znicz, powiem ci.
Mięsny jeż.
Przechodzimy do prawdziwych kłamstw. Kiedyś zaśpiewałem piosenkę miłosną do dwóch kobiet naraz. Dawałem koncert w takiej kawiarence i zapraszałem obie, obie mówiły, że jednak nie przyjdą, a chciałem je skusić, bo próbowałem zakręcić się wokół jednej i drugiej. Chciałem je skusić, żeby przyszły i że dedykuję im piosenkę i się okazało, że obie przyszły.
E, uważam, że to była prawda.
Ja uważam, że to jest kłamstwo.
To, moi drodzy, była prawda.
Wracając z zielonych lekcji, wziąłem tylko nagrody, a zostawiłem wszystkie inne moje rzeczy. Co to są zielone lekcje?
Zielona szkoła, no źle napisałem. To była czwarta klasa podstawówki.
Okej, jaką, jaką nagrodę dostałeś?
Piłkę nożną, to, to w ogóle zostałem sportowcem turnusu. E, no to w sumie tyle.
A gdzie to było? Gdzie była zielona szkoła?
To jest bardzo, wydaje mi się, że to było Rytro, ale czasami mi się... Ja, ja mam słabą pamięć do nazwy. Ale to było Rytro.
Nad morzem?
Nie, nie.
Rytro nie istnieje, o czym ty mówisz?
Nie, to było jakieś, ja wiem, sto kilometrów od Krakowa, gdzie byśmy dzieci się tyle tukły?
Kto, kto ma zieloną szkołę nie nad morzem? Czy ty byłeś biedny? Tak, prawdziwa.
Jay?
Kurde, no tak, no.
<laughs> To jest historia prawdziwa!
<laughs> Ja pitole.
Na moich pierwszych wagarach w życiu spotkałem w sklepie mojego nauczyciela.
To jest prawda.
Mm, to chyba był fa- fałsz, nie? Fałsz to był.
To był fałsz. <laughs> Niestety, niestety, moi drodzy.
Dobra.
Przechodzimy do naszej trzeciej gry, czyli czy ty to widzisz?
To jest tak, jest wanna. Znaczy, ja mam, mam pytanie, ja mam, ja mam po prostu opowiadać, co tam jest, tak?
Nie no, on, on, może, on może cię pytać.
Okej.
Najpierw mi to opisz, a potem będę pytał.
To jest po prostu chłop w wannie pełnej makaronu. I... W ogóle to jest jakieś... Skąd ty bierzesz takie kryminalnie dziwne <laughs> obrazki?
Czas minął.
Dobrze. E, aha, okej.
Jędrek, czy to jest obrazek prawdziwy, czy też nie?
Okay. E, uważam, że nie jest prawdziwy.
No, no nie jest.
To nie jest prawdziwy obrazek. Brawo! Trzy punkciki lecą na twoje konto.
Tam jest.
No dobra, no to co tam jest? E, jest tam Mario. E, I Mario wygląda z takiego jakby e, okna, a i patrzy na jakby e, wyznawców, którzy mają jakby głowy toadów, ale tułów człowieka.
Mhm.
Tak? Chcesz, chcesz już skończyć? Chcesz już zgadywać?
Tak, to jest, to jest fałsz. To jest fałsz, Jędrek. Jesteś zniszczony.
Eee, dobrze. No to moi drodzy, z wynikiem osiem do dwudziestu siedmiu przechodzimy do naszej czwartej gry, czyli rosyjskiej ruletki. Eee, jaki kształt mają w Polsce znaki ostrzegawcze?
Dawaj. Trójkątny.
Trójkątny, tak zapomniałem, że oni nie mają prawa jazdy.
Ku...
No już niech będzie ten strzał, bo to na pięć minut wykończy, okej?
Jest!
Uuu! <laughs>
First Blood! Kto podróżuje boso przez świat?
Tejrowski.
Nie wiadomo, że już muszę oberwać, no po prostu się musi wydarzyć.
<laughs>
No, niestety. Która baśń Andersena opisuje dzieciństwo pewnego łabędzia? Co?
Nie, no nie wiem.
Kopciuszek?
Nie, nie, no nie wiem.
Brzyd, brzydkie kaczątko, proszę pana.
Brzydkie kaczątko, mordo.
Dobra.
<laughs>
Kręcimy dla ciebie.
Nie mamy.
Jest, jest.
A, no! Teraz kamuflaża.
Niestety. Co to jest cardigan?
Nie wiesz, nie wiesz.
E, garnek.
Tiriri.
Nie, to jest taki rodzaj swetra. Dobrze, kręcimy tak na dla Jędrka.
A smoku mi taki kupiło ostatnio, ale dobra.
No! Oh! Przechodzimy do naszego finału, czyli Wabank. No to Jay, znów zaczynamy od ciebie.
Wiedza ogólna za dwa, tak jak się umawialiśmy.
<laughs> Wiedza ogólna za dwa. Jest to człowiek, który w trudnych lub niebezpiecznych sytuacjach zastępuje aktora filmowego.
E, czym jest kaskader?
Tak, bardzo dobrze. Kaskader albo dubler, dubler Jędrek.
Wiedza ogólna jeden.
Wiedza ogólna za jeden.
A jeden, A jeden.
Jest to śpiew bez towarzyszenia instrumentów.
Mm, czym jest akapela?
Bardzo dobrze. Czym jest a cappella? Jeden punkcik leci na twoje konto. Były to imiona trzech muszkieterów.
Tyzio, tyzio, tyzio.
Czym są Athos, Portos i Aramis?
Bardzo dobrze!
Znaczy, kim...
Tak, jak najbardziej.
Jebany!
Trzy punkciki lecą na twoje konto.
Skąd ty to wiesz? Jak?
Kurde, stary, no szybko zgooglowałem teraz.
<laughs> Jaki muszkieter? Ja nie wiedziałem.
Jest to kanał wodociągowy, rurociąg podziemny lub nadziemny doprowadzający wodę z odległych źródeł przy wykorzystaniu...
Czym jest akwedukt?
Daj mi skończyć, kurwa, czytać! <laughs> Tak, oczywiście, tak, panu gratuluję, bardzo ładnie.
Jestem Jędrek, mam pytanie za jeden, zawsze znam odpowiedź, no błagam.
To się nazywa strategia.
O matko.
Easy.
To już wam jakby mogę nawet oddać już czat. No to moi drodzy i drodzy uczestnicy, drodzy widzowie, dzisiejsze starcie streamerów z wynikiem trzydziestu dwóch punktów wygrywa Zagrajnik! Serdeczne gratulacje, brawo, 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 brawo.
Mogę machać jak jeden? Tu, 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 tu.
Cieszę się, dziękuję. Słuchajcie, chciałbym z tego miejsca pozdrowić mojego e, najlepszego przyjaciela, czyli Jaya!
No, to ja! Lecimy na wystawę czołgów!
Tak, tak, tak myślałem.
No tak, jedziemy na wystawę czołgów właśnie. Z tej okazji, że zwyciężyłem, chciałem powiedzieć, że właśnie już za dwa tygodnie jedziemy na wystawę czołgów z Jayem do Londynu. No i tyle.
Nice.